Jaki jest Mercedes C L S? Czy nazywanie go autem kombi jest właściwe? Czy więcej w nim stylu, czy praktyczności? Za chwilę spróbujemy znaleźć odpowiedzi na te pytania. Ja mam na imię Jarek, a wy oglądacie kanał Motoholizm. Zaczynamy! Dzięki uprzejmości Huberta za chwilę sprawdzimy, jakim autem jest Mercedes C L S Shooting Brake z roku dwa tysiące trzynastego w wersji trzysta pięćdziesiąt C D I. A tymczasem słów kilka o początkach. Kiedy amerykański projektant Michael Fink około dwa tysiące pierwszego roku zaczął tworzyć szkice nowego rodzaju nadwozia z gwiazdą na masce, nic jeszcze nie zapowiadało zmian, jakie miały nastąpić. Wszak pozostałości oryginalnych i odważnych projektów niejednej marki spoczywają do dzisiaj schowane głęboko w szufladach ich studiów projektowych. W tym wypadku stało się jednak inaczej. Zaprezentowany we Frankfurcie w dwa tysiące trzecim roku Mercedes Vision C L S Concept rok później, już jako gotowy do sprzedaży model, co rzadkie, w niemal niezmienionej formie, przedstawiono publiczności nowojorskich targów motoryzacyjnych. Ta premiera uczyniła markę ze Stuttgartu prekursorem całkiem nowej klasy tak zwanych czterodrzwiowych coupe, do której po kilku latach ochoczo dołączyli inni niemieccy producenci pojazdów premium. I nie tylko. Żeby wspomnieć jedynie Porsche Panamerę, Audi A siedem, B M W Grand Coupe czy Volkswagena Passata C C. Idea, jaka przyświecała twórcom tego wozu, mówiąc w skrócie, polegała na stworzeniu na bazie statecznej klasy E czterodrzwiowego samochodu o cechach klasycznego coupe. Kluczowymi elementami były tutaj obniżona sylwetka, łukowaty dach, czy chyba najbardziej charakterystyczne drzwi z szybami bez ramek, których powierzchnia uległa widocznemu zmniejszeniu w porównaniu do sedana. Po drobnej modernizacji z dwa tysiące ósmego roku, dwa lata później światu ukazał się C L S drugiej generacji o kodzie C dwieście osiemnaście. Niemcy, zachęceni tym, jak rynek przyjął sedana coupe, postanowili pójść za ciosem i na bazie nowszej odmiany stworzyli kolejne novum, czyli coupe kombi o nazwie Shooting Brake, któremu za chwilę będziemy się przyglądać bliżej. W dwa tysiące siedemnastym roku zaprezentowano trzecią odsłonę modelu o kodzie fabrycznym C dwieście pięćdziesiąt siedem, która stała się wizerunkowo zupełnie nowym pojazdem. Odświeżono ją, dopasowując stylistykę do aktualnie produkowanych modeli Mercedesa, jednocześnie zachowując ducha pierwowzoru i ponadczasową linię.
Czegoś takiego jak C L S Shooting Brake w historii Mercedesa jeszcze nie było. Trudno więc się dziwić, że widok bardzo oryginalnie wyglądającego samochodu z wyraźną gwiazdą na grillu wzbudza zainteresowanie. Dla fanów marki już po chwili wyraźne boczne przetłoczenia za tylnymi drzwiami uruchamiają skojarzenia z modelami Mercedesa serii W sto pięć sto osiemdziesiąt z lat pięćdziesiątych, zwanych potocznie pontonami. Takie nawiązanie znalazło się również w E-klasie typu szeregu W dwieście dwanaście, na której C L S technicznie się opiera. Ale to tyle, jeśli chodzi o nostalgiczne analogie. Reszta jest na wskroś nowoczesna i nowatorska. Zarówno łukowato poprowadzony dach, który mimo wydłużenia go w wersji Shooting Brake nie zepsuł kształtu nadwozia, jak i linie biegnące również łukowato po bokach nadają autu dynamizmu i nieszablonowości. Tył przywodzi za to na myśl skojarzenia z luksusowymi jachtami i myślę, że są one właściwe, ponieważ jedną z opcji, jaką można było zamówić, była drewniana podłoga bagażnika w stylu znanym z bardzo drogich luksusowych jachtów. Całość doprawiona jest pakietem dodatków A M G, charakterystyczne w formie zderzaki, przedni i tylny, progi oraz łatwo rozpoznawalne felgi stanowią kropkę nad i stylu tego Mercedesa. We wnętrzu jest jednym słowem luksusowo. Samo otwarcie bezramkowych drzwi sprawia, że czujemy, że obcujemy z niestandardowym autem. To i nisko poprowadzona linia dachu nadają mu sportowego sznytu. Po zajęciu miejsca na czarnym skórzanym fotelu zostajemy otoczeni materiałami, które dla zmysłowców odbierających otoczenie czymś więcej niż wzrokiem dają wrażenie przyjemnego powiewu luksusu. Na każdym kroku auto nie pozwala nam zapomnieć, że jest wyjątkowe i jak miesza motoryzacyjne gatunki. Weźmy choćby kierownicę. Trójkątny kształt i wstawki w kolorze aluminium zdają się wskazywać na sportowy charakter. Środek koła wykończony skórą, zapewniający dobry chwyt dla dłoni, to coś, co sprawdzi się i w sporcie, i w świecie komfortu. Za to góra i dół wieńca steru jest wykończona w drewnie, które kojarzy się wyraźnie z topowymi autami kategorii premium. Podobnie na desce rozdzielczej. Z jednej strony metaliczne przyciski i srebrne wykończenia nawiewów, z drugiej polerowane dekory w ciemnym odcieniu z widocznym kształtem słojów drewna, a jako zwieńczenie piękny akcent w postaci klasycznego analogowego zegarka z białym cyferblatem. Ergonomia jak zawsze w Mercedesie wzorowa, z moim ulubionym zestawem przycisków do elektrycznego sterowania fotelem. Czytelnym, oczywistym, funkcjonalnym. Chyba nie da się tego zrobić już lepiej. Oko cieszą zegary schowane w głębokich tubach. Nie ma tu klasycznej dźwigni do zmiany biegów. Została jedynie dźwigienka przy kierownicy, za nią przyciski do zmiany przełożeń w trybie ręcznym. Pozwoliło to na wygospodarowanie miejsca na uchwyty do kubków na szerokim tunelu środkowym, który wyposażony jest również w bardzo wygodne podłokietniki. Linia drzwi łączy się płynnie z deską rozdzielczą. Na jej środku znajdziemy, podobnie jak zegary, schowany głęboko w obudowie ekran systemu multimedialnego. Zapewnia to z jednej strony dobrą czytelność w słoneczne dni, a z drugiej świetnie wygląda. Nadal nie rozumiem, dlaczego w nowszych autach, w tym niektórych Mercedesach, ekrany muszą wyglądać jak doklejone na ostatnią chwilę. Zajmowanie miejsca z tyłu i podróżowanie w drugim rzędzie To już trochę inna historia. Przez nisko opadający dach i małą powierzchnię szyb trzeba dość wyraźnie się schylić, żeby dostać się na kanapę C L S-a. I lepiej nie zapraszać tam pasażerów ze skłonnościami do klaustrofobii. No cóż, takie to auto. Styl ponad wszystko. Jeśli dla kogoś jest to ważne, powinien raczej rozglądać się za tradycyjną E-klasą kombi. Podobnie sprawa ma się z bagażnikiem. Jego otwór załadunkowy, wyraźnie wąski na dole o kształcie odwróconego trapezu, nie jest stworzony do przewożenia dużych, kanciastych walizek. Przestrzeń ładunkowa jest dosyć płaska, może nie bardzo mała, ale z pewnością w kategorii praktyczności to nie kombi nie będzie miało większych szans z tradycyjnymi rodzinnymi autami. Za to, kiedy rodzina zajmie już miejsca w tym aucie, może zostać dowieziona do celu w bardzo dynamicznym stylu. Dzisiaj liczby, jakimi dysponuje silnik Mercedesa, nie robią już wielkiego wrażenia, ale dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych z trzylitrowego turbo doładowanego silnika naprawdę wystarcza do przyjemnie aktywnej jazdy. Tutaj od mocy ważniejszy wydaje się moment obrotowy. Pokaźne sześćset dwadzieścia niutonometrów pomaga katapultować ten wóz do stu kilometrów na godzinę w nieco ponad sześć sekund. Przy czym spalanie pozostaje na bardzo akceptowalnym poziomie, bo w mieście da się zejść nawet poniżej dziesięciu litrów, na trasie przy równej jeździe osiągnąć wynik zaczynający się od szóstki, średnio wlewając do baku siedem i pół litra na każde sto kilometrów. Automatyczna skrzynia siedem G-Tronic świetnie pasuje do tego silnika. Chociaż jestem zwolennikiem bardziej tradycyjnych rozwiązań, to nie brakuje mi tutaj klasycznej dźwigni, która zniknęła ze środka tunelu. Nie wyobrażam sobie za to w tym aucie skrzyni manualnej, bo i po co? Automat dopasowuje przełożenia bezbłędnie, działa wystarczająco szybko, chociaż nie do końca niezauważalnie. Kiedy zachęcimy silnik prawą stopą do pracy na wyższych obrotach, bez protestów zrzuca biegi i dostraja się do preferowanego poziomu dynamiki. C L S jest jednym z tych aut, w których trudno zdecydować co lepsze, oglądanie go z zewnątrz czy samo prowadzenie. Klasyczny tylny napęd zdaje się być ukłonem w stronę ludzi, którzy lubią prowadzić. Wspomniany duży moment obrotowy powoduje, że nieustannie chce się korzystać z osiągów auta. Przyspieszenia i elastyczność sprawiają wielką przyjemność. Żeby nie zrobiło się gorąco, na wyposażeniu znajdziemy rozbudowane systemy bezpieczeństwa z aktywnymi tempomatami, asystentem pasa ruchu i oczywiście kontrolą trakcji. Zanim zaopiekują się nami komputery, możemy liczyć na tylne opony w rozmiarze aż dwieście osiemdziesiąt pięć na trzydzieści pięć na osiemnaście. Chociaż dla chcącego nic trudnego i pozbycie się z nich części bieżnika jest jak najbardziej możliwe. Jadąc C L S-em zapominamy, że prowadzimy kombi. Niska pozycja za kierownicą, nisko schodzący dach, pokaźne słupki dają wrażenie przebywania w tradycyjnym sportowym coupe. Bardzo luksusowym, ale jednak. W aucie Huberta Zastosowano klasyczne zawieszenie. Za dopłatą dostępna była jeszcze pneumatyka. Poza brakiem porównania do tej drugiej wersji, w tym zawieszeniu nie brak mi niczego. Jest wystarczająco usztywnione do precyzyjnej jazdy i odpowiednio komfortowe do dalekich autostradowych podróży. Poziom hałasu nie odbiega w tym wypadku od standardu znanego z tej klasy aut. Niewysilony silnik, nawet jeśli odzywa się przy mocniejszym wdepnięciu gazu w podłogę, nie rani uszu topornym klekotem. Dzięki widlastemu układowi, w jakim został zbudowany, jak na silnik wysokoprężny, brzmi całkiem przyjemnie. Jako że ta generacja C L S-a jako pierwsza i ostatnia pojawiła się w wersji Shooting Brake, jej unikatowość rośnie z każdym rokiem. Kiedy myślimy o samochodach klasycznych, do głowy przychodzą nam najczęściej rzadsze wersje poszczególnych modeli, właśnie w nadwoziach coupe czy roadster. W dalszej kolejności przeważnie pozycjonujemy stateczne limuzyny. Samochód typu kombi normalnie byłby w tej hierarchii na odległym miejscu, ale biorąc pod uwagę, że nie mamy do czynienia z autem wyraźnie użytkowym, albo mając świadomość, że owa użytkowość schodzi w nim na daleki drugi plan, to śmiem twierdzić, że Shooting Brake C dwieście osiemnaście za dwadzieścia trzydzieści lat może stać się cenionym klasykiem i odwiedzać regularnie zloty poświęcone takim autom. W tym miejscu dochodzimy do końca zachwytów nad stylistyką i tworzeniem nowych trendów i musimy się zmierzyć z techniczną prozą życia. Pod maską tego C L S-a pracuje bowiem trzylitrowy silnik diesla o oznaczeniu trzysta pięćdziesiąt C D I i kodzie fabrycznym O M sześć cztery dwa. Motor, który wywołuje ambiwalentne odczucia. Z jednej strony jest świetnie zaprojektowaną jednostką o bardzo dobrych osiągach, z drugiej jego wadliwy osprzęt sprawia, że przy braku szczęścia do poprzednich właścicieli albo własnych zaniedbaniach możemy stanąć przed koniecznością doprowadzenia go do technicznej sprawności, która porządnie szarpnie nas za kieszeń. Na co zwracać uwagę? Przede wszystkim na różnego rodzaju wycieki. Na przykład z chłodnicy oleju, która zamontowana jest w rozwidleniu cylindrów i posiada niedopracowane uszczelki, które przepuszczają olej. Rodzaj zastosowanego materiału uszczelnień zmieniono po dwa tysiące dziesiątym roku, co znacznie poprawiło sytuację. Niezbyt udane materiały zastosowano również pod wtryskiwaczami, co powoduje kolejne nieszczelności. Wydostający się olej zapycha klapki sterujące długością kanałów dolotowych znajdujące się w kolektorze ssącym, a także turbosprężarkę i jej nastawnik, odpowiedzialny za zmienną geometrię łopatek. Objawem tego problemu mogą być trudności z wkręcaniem się silnika na wyższe obroty. Życia nie ułatwia również filtr D P F. Żeby go wypalić, komputer podnosi temperaturę silnika, zwiększając dawkę paliwa. To z kolei przedostaje się do oleju silnikowego, stopniowo go rozcieńczając. Dramatyzmu sytuacji dodaje fakt, że moglibyśmy to zaobserwować po zwiększającym się stanie oleju na bagnecie, gdyby nie jego wycieki z chłodnicy oleju. W związku z tym stan płynu może być w normie, ale trudno będzie zauważyć, w którym momencie olej napędowy zacznie zastępować ten smarny. Wtryskiwacze, jakie tu pracują, są typu piezoelektrycznego, co oznacza, że w przypadku niedomagań czeka nas wymiana ich na nowe. W rozrządzie zastosowano łańcuch, który przy znacznych przebiegach będzie jednak wymagał wymiany. Receptą na wszelkie przedstawione wyżej problemy jest właściwy i regularny serwis, bez oszczędzania na materiałach i częściach. Hubert, kupując swojego C L S-a, miał to szczęście, że został wyposażony przez poprzedniego właściciela w bardzo bogatą dokumentację serwisową, zawierającą szczegóły eksploatacji. To plus rok produkcji auta, czyli dwa tysiące trzynasty, w którym usunięto już część niedomagań, pozwalają mu spać spokojnie. Dla właścicieli pojazdów z tym silnikiem, którzy nie są pewni jego przeszłości, ratunkiem mogą być regularne przeloty z wyższymi obrotami, które pozwolą unikać odkładania się niechcianego nagaru. Przechodzimy do ocen. Tył fantastyczny, przód trochę bardziej podoba mi się w wersji poliftowej. Wrażenia ogólne wyjątkowe. Luksus z elementami sportu. Z punktu widzenia kierowcy doświadczenie niemal idealne. Pasażerowie tylnych siedzeń będą pewnie nieco innego zdania. Pod względem technicznym bliski doskonałości. Trochę gorzej wygląda to z punktu widzenia trwałości osprzętu. Świetna skrzynia, dobrze dopasowana do jednostki napędowej. Mówiąc krótko, to nie są tanie rzeczy, ani w zakupie, ani w utrzymaniu, ale dwa lub trzy procent wartości auta zostawione w serwisie raz na jakiś czas nie powinno dziwić w tej klasie. Dynamiczny silnik, nadążająca za nim skrzynia biegów, łopatki do zmiany przełożeń przy kierownicy, zawieszenie pozwalające zarówno na leniwe połykanie autostradowych kilometrów, jak i napadanie na ciasne zakręty oraz luksus materiałów wykończeniowych, które otacza kierowcę. Czego tu nie lubić? Jeśli szukasz czegoś więcej niż rodzinnego kombi, czegoś, co z pewnością nie pozostanie niezauważone przez znajomych i sąsiadów, czegoś, co będzie cieszyło wzrok przy patrzeniu z zewnątrz i wszelkie inne zmysły po zajęciu miejsca za kierownicą, to Mercedes C L S jest dla Ciebie. Nietuzinkowy, oryginalny, pionierski, jedyny w swoim rodzaju. Z mocną i sprawdzoną technicznie benzyną pod maską byłby ideałem. I to wszystko o tym wyjątkowym aucie. Jeśli macie ochotę na więcej, to zapraszam do kolejnych filmów, do których linki pojawiły się właśnie na ekranie. To o czym teraz?